Cześć siemanko, wycięte sceny ze stu godzin w lesie to coś, co koniecznie musicie zobaczyć. Witam na kanale
Thunder Squad!
Ja nie wiedziałem, że sto godzin w lesie to będzie sto godzin roboty na budowie.
sto godzin na budowę.
Zawsze w The Forestie. Ja pierdzielę kanibali, ja buduję.
Kanibale tutaj wchodzą, a tutaj wiesz, sklepy, miasto całe, Remek tutaj. Jeszcze dwa markety wybuduję i kończymy to.
Ja ten garnek? Nie no, z kościami. Co jest? Ale wielka lampa!
That's what she said.
Bo czarna.
Gdyby jeszcze ten garnek był garnkiem, a nie plastikowym, to by też się przydał. To jest podróba. To są właśnie niskobudżetowe firmy Thundera. <laughs> Żartuję, żartuję. Prze przemyj z tego paluchami.
Mój robaczek się jeże.
Dobra, to spokojnie, to nie jest... To jest...
Przez...
To jest
Dzień jak co dzień.
Daj.
Ej, patrz jaki... Yo!
Sorry, wybierz postać!
Chłopaki, no. Normalnie mam skiny, z, z, randomowo. Z, wybierz skina. Idę.
Eee, pierd... Do drzewa tym. Kur... Całej epy, jeb, jeb, kur...
Przestań.
A, czy...
To się nagrywa, wiesz, jakby co nagrywamy film. Uwaga.
Ej, malina!
Kuba! To nie jest kurwa malina, to jest, to jest trujące. Popatrz!
Trująca malina? Włóż okulary trzy D! I skąd wiedział, że będzie noc?
E,
Stary, to jest I Q trzy tysiące.
To jest... Chyba, że to jest I R L robione. Oni gdzieś tu siedzą obok i mają wszystko nagrywarkę, chłopie.
tak akurat właśnie jest. Cała ekipa techniczna jest trzysta metrów od nas, która to setupuje. Nieważne.
Dba o nasze bezpieczeństwo. Furtłeś?
Spierdziałeś się ze strachu?
Ze, ze strachu puściłeś?
Ze strachu się spierdziałeś, nie gadaj. Dlatego, że krzesiwo. Dlatego, że krzesi... Dlatego...
Dobra, no.
A tak całkiem serio, dlatego, że yy, krzesiwem
Dobra, już koniec, już serio. No.
mikro iskry, więc o, jeszcze trze... trzywarstwowo to rozwaliłem. Kurwa, ale akcja z robakami dzisiaj była gruba. Nie spodziewałem się tego.
Chyba mać.
Daj, mam, mam, mam. Naszym celem jest godnie tu żyć. Naszym celem jest godnie tu żyć, więc trzeba wzmocnić podstawę, posprzątać całą... Naszym celem jest godnie tu żyć, więc... Trzeba godnie żyć, więc naszym celem jest posprzątać bazę w... Nie ma to sensu.
W nich może strzel.
Stary, przetestujmy już broń, nie?
To, to nie jest dobry pomysł, to są ludzie, Marek, to wiesz, oni...
To, by, to byli kiedyś ludzie. Teraz to już są, wiesz, kanibale. Ja bym, ja bym się, wiesz, nie, nad tym nie zastanawiał. Tak wiesz, tylko żeby odstraszyć. Jeden strzał. Będą wiedzieli, z kim mają do czynienia.
Ostrzegawczy.
No.
Nie pamiętam tylko, czy było ubezpieczenie kupione te nagrywki.
To mi się podoba. O to chodzi.
Bu!
I zakończenie filmu już. Umierasz. Twojej żonie powiem, że ją kocham.
Było blisko! Ja kocham naturę, natura jest zajebista.
Ja kocham wiele rzeczy, w tym moją matkę.
Ja też.
Podobno, tak słyszałem, że trzy centymetry są potrzebne.
To za mało.
Ale podobno jeszcze wiem, że coś...
To nic nie zrobisz, to za mało.
Coś...
To jest tutaj.
Ej, stary, ja mam propozycję.
Gdzie są twoi bracia? Gdzie oni są?
Nie, nie, nie mam pojęcia, gdzie oni są! Nie, nie bij mnie!
Kłamiesz!
Nie, ja mam rodzinę na utrzymaniu, proszę!
Pro... Co? Pomidor gruntowy wysoki
My tu roku nie zostaniemy chyba, co?
i marchewka.
No to kur... rok się będzie sadzić. W sensie rosnąć.
Sadzić szybko, rosnąć długo.
Palić i zalegalizować.
Instru...
<laughs>
Instrukcja przygotowania grządki. Krótka przerwa dla chłopaków, bo mają low energy, oni się odpalą.
Ej, stary, szczerze?
Jak ich znam, oni się odpalą za jakieś czterdzieści osiem minut.
Ej, szczerze, ja nie... On myśli, że nie mam energii.
Stary, ja jestem rezerwę, ale zaraz sobie naładuję. Ej, dobra, ja chcę zbudować dach.
Nie.
Nie, kurwa, nie taki był plan, pierdolę.
Ej, buduję dach. Ej, stary.
Specjalnie mówię, że macie low energy, żebyście się odjebali na chwilę.
<laughs> Zostaw to, zostaw to montażystę.
Zróbcie sobie luz na chwilę.
Nie, nie ma luzu.
Ja umieram.
Definitywnie. Nie umieraj, spokojnie.
Ja nie wiem, czy to...
Nie, chciałem ci zakryć, żeby ci nie wypadło coś. Przestań, dobra, już, już dość, już dość, już dość. Co ty mi tu pierdzisz? To już kurwa, chujo ty. Jeb tu mały kurwa.
Nie byłem. Zesrał się?
Zesrał się kurwa.
Trochę brudne, ale...
Ale jest git. Jeszcze nie wiem, gdzie to zainstalujemy, ale gdzieś trzeba będzie. Przesrany temat.
Potrzymaj tak jeszcze chwilę.
Ja mogę zrobić coś, co w końcu, na co długo czekałem.
Nie, nie, nie.
Na blisko są! Ej, patrzcie, jakie fajne ognisko zrobiłem, zobaczcie. Fajne?
Ej, fajne, no.
Ej, ej, on ma stary...
Podoba mi się nie, nie? No ej, zdupcamy, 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 zdupcamy. Zostaw tą siekierę.
Kierownik budowy to ro...
Ej, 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 ej.
Czarek, nie śmiej się, bo kur... nie da się powagi utrzymać. O ja pierdzielę, zmęczyłem się. Ej, kucnijmy, to się ukryjemy.
To jest najgorsze miejsce, bo tutaj sarna biega, wiesz?
No.
Aha.
Autostrada sarna.
To by było śmieszne, gdyby się tak nas sarna wpierdoliła.
Pierdzielę, no.
A to by bolało strasznie.
Myślę, że ta...
Ej, no.
No, przecież ona biegnie kur... pięćdziesiąt na godzinę.
Ja się raz pomyliłem, myślałem, że Bartek to jest kur... ten zombiak. Ja się tak zesrałem, stary.
To tak wygląda to.
Jo, witajcie w naszej chacie na drzewie.
Wypchaj środek, Marek, trochę.
Albo drzewo.
Wypchaj się, Marek.
Wypchaj się.
You wanna help, brother?
Nie, mówiłem, że jak będę potrzebował, to zawołam.
Dobra już. Bo ja wiesz, że jestem jak młodszy brat, podchodzę. Albo starszy? Nie, młodszy zawsze do starszego podchodził. Starszy jest zajęty, macie w dupie, a ty podchodzisz, ej, co robisz? Bo wiesz, już te pochodnie zrobiłem. Mogę ci pomóc, nie? W czymś.
Możemy coś ten... Albo chodź, pokomentujemy, co Marek robi potem.
Nie, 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 broń Boże, kurde.
Nie, on się wkurzy. Zostawmy go.
Popatrzmy mu na ręce.
Nie, wtedy się jeszcze bardziej wkurzy.
E, kurde, fajnie byłoby wygrać jakąś zmiotkę, bo tu trochę niestety nabrudziłem u nas w naszych skromnych progach.
Nie, o tym nie mów, to je. Co off camera.
A patrz.
Je to.
Stary, ja bym teraz mógł... Jakbym, jakbym teraz dostał przelew od, nie wiem, ekipy, to wiesz, jeden ruch i konkurencji nie ma.
To jest za długi. Jest jakiś ogromny.
Ono ogromny jest.
Króciutkiego.
Ma pan króciutki.
Nie zwalę się, panowie, obiecujecie?
Nie, jest dobrze. Trzymamy stabilizację.
Błagam, nie zwalcie mnie.
Dobra, biorę ci drabinę! O!
Oż kuźwa! A ja się zesrałem teraz ja.
Yo, witajcie w naszej sypialni! Przygoto...
Nie, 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 błagam. To, bo to nie taki moment w filmie.
Czemu?
Sorki, Marko, ale to już musimy się wyciszać. To będzie taka muzyczka, wiesz, klimatyczna.
Dobra. To, to powiem jeszcze raz. Witajcie w naszej sypialni. Łoże przygotowane. Trzy miejsca dla trzech mężczyzn.
Ej, pięknie to wygląda. No, ładnie to zrobiłeś, Marko.
No nie? Dzięki. Po prostu wyprostowałem.
Ej, teraz będzie najlepszy moment dnia.
Ja już zdjąłem stópki.
Najlepszy moment dnia. Widziałem ostatnio takiego TikToka, że jak ściągasz buty po górach i nagle są takie wszystkie satisfy video, jak kosmos i wszystko.
Tak, tak, tak.
I patrzcie teraz.
O, o! Jezus, to było tak ekscytujące. A mogę powąchać?
Nie.
Szczerze... <laughs> Dobra.
Chcesz żyć.
Ale nie przypychaj się znowu, Remek, bo...
Ale strasznie brakuje. Ja biorę zwolnienie. Jezus Maria! Ej, to znów mamy chleb.
Chleb jeszcze mam. No, chleba mam dużo.
O, masz coś na twarzy, zobacz. Jakiś robal. Już nie masz.
No i właśnie.
Duży był. Dobra, śniadanie. Na czym się zatrzymało?
Jestem...
Jezu, trafiłem w śrubę akurat inną. We wkręta, patrz.
Ja pierdzielę.
Patrz jaki niefart.
Stary.
Patrz jaki niefart.
No, w mordę.
Powinieneś grać na loterii.
Ale dokładnie, stary, trafiłem dokładnie we wkręta.
Ogień jak coś, to się nie pali. Nie wiem.
Tu już się za... Ja już płonę, kur...
Ja też. Ja jeszcze...
Musisz k***a przeklinać?
Leci? Panowie? Tniemy to.
Zerknij tylko. Jest krzywe?
Nie ma tak.
Jest krzywe.
Ale bo też to jest krzywe, nie?
<laughs> Tak, właśnie, no.
Ja bym tak robił.
Ja bym też tak robił.
Sorry, odbija mi się już wszystkim.
Kto ci...
Robaka sprzed dwóch dni jeszcze, pamiętam jego smak.
Sounds good, man.
Jest dom! Dobrze! Scena dojeba... Ten GoPro był pięć centymetrów od tego, jak to się otworzyło.
Dosłownie, stary, no.
Patrz, patrz stary, jak to wyszło. Zestrosz się, chłopie.
Wjazd na chatę. O! <laughs> Ale to weszło! Ja.
Zajebiste.
Dobrze, że mojego plecaka nie uszkodziło.
Dobra. Mamy taki light. Miecz świetny z The Star Warsów, stary.
O!
To jest domek na drzewie, nie?
Stary, tutaj Gimper albo Rewo mógłby robić komentary, nie? Tu siada w tym rogu i ma.
Zapraszamy ich na podcast tutaj. Użyczę domku na podcast. Jak zrobicie tutaj podcast, to kur... szacun.
<laughs> Byłoby się jeszcze wymyć jakoś.
Dobra. Jesteśmy... <laughs> Masz manierkę. Nie, nie masz, nie masz maniery znów, Marek.
A, a.
Nie masz znów maniery.
Ale ja piję z, wiesz, z powietrza. Nie do te...
Dobra, na Wi-Fi.
Aha.
Pij na Wi-Fi. Musiałem, przepraszam, musiałem. Przepraszam, musiałem. Przepraszam. Ej!
Mnie już nie obchodzi, że mi ścieka wszystko po twarzy, że jestem cały spocony.
Nie tylko my tu biegamy, kamera też jakoś kur... biegnie.
<laughs>
My musimy się zbierać do domku.
Kitramy wszystko, co trzeba.
Cicho. Jak grzmi! Ja pierdzielę! Wow! Nie no, zdupcamy!